Magdalena Bajtlik, zdrowie.je. Kiedy mycie skraca życie? Zawsze wtedy, kiedy używamy do tego mycia nie do końca dobrych środków i substancji, a znowu będę taka trochę nudna, podobnie jak z żywnością. Większa część żywności obecnej na rynku jest szkodliwa i również większa część środków czystości też jest szkodliwa. Dość dobrze podsumował to dr Josh Axe, nie wiem, jak to się dokładnie czyta, który zasadniczo pisze o jedzeniu i o tym, że jedzenie nasze też nie powinno być nadmiernie czyste, czyli nadmiernie umyte, wyszorowane, pozbawione jakiegokolwiek kontaktu z naturą. Ale też ma on tutaj na stronie 186 tejże książki bardzo ładne podsumowanie tego, jak to wygląda, bo ja mogę Ci powiedzieć po prostu bardzo ogólnie. Większość mydeł, szamponów, balsamów tak naprawdę jest naszpikowana sztucznymi środkami, które mają sprawić, że one będą gładkie, jedwabiste, pachnące, nie psujące się nigdy i tak dalej, a bardzo mało tego, co tam zostaje, to są rzeczy rzeczywiście korzystne dla Twojego zdrowia, tak? Dlatego trzeba być tak bardzo czujnym i tak bardzo nieprzemyślanego mycia o zgrozo unikać. Ale oddajmy głos ekspertom. W wyniku ekspertyzy badawczej zorganizowanej przez National Institute of Occupational Safety and Health, poddawszy analizie 2983 związki chemiczne z kosmetyków do higieny osobistej i środków czyszczących, ustalono, że ponad 800 z nich było toksycznych, niemal 800 cechowała toksyczność ostra, czyli uruchamiały szybkie reakcje, 314 powodowało mutację biologiczną w organizmie, 376 powodowało podrażnienia skóry i oczu, 148 guzy u zwierząt laboratoryjnych i 218 komplikacje reprodukcyjne. Dodatkowo, o czym też pisze doktor, który zajmuje się jednak głównie terapią poprzez uzdrawianie pracy jelit, pisze dalej, że przeciążenie toksynami jest jedną z głównych przyczyn jelita nieszczelnego i gdy z czasem w jelicie wywiązuje się stan zapalny, międzykomórkowe połączenia zwierające słabną, narażając się na większe zagrożenia ze strony cząsteczek pokarmu, chemikaliów środowiskowych oraz ubocznych produktów metabolizmu bakterii. I tak dalej. Wylicza tutaj po kolei, że z tych takich najbardziej groźnych, niefajnych rzeczy, których należy unikać, no to można tutaj zauważyć SLS, czyli oraz SLES i to są tak zwane surfaktany, czyli substancje, które zmniejszają napięcie powierzchniowe substancji, dalej parabeny, dalej ftalany, lotne związki organiczne, dietanolamina, triklosan, chlor. No więc jest tego dużo. Jest tego dużo rzeczy, które są groźne w zwykłym, pachnącym mydełku, który regularnie używamy, a ostatnio jeszcze częściej niż zwykle. Dlatego należy być czujnym. Należy za każdym razem się na nowo zastanowić, czy rzeczywiście trzeba naszą naturalną ochronę na skórze zmywać jakimś agresywnym środkiem czyszczącym. Jeżeli szukasz więcej, polecam tę książkę. Jest to jedna z wielu książek, które polecam, ale jeśli chodzi o rozdział dotyczący kosmetyków, bardzo ładnie jest to opisane. Są też odnośniki oczywiście do źródeł, więc można tego wszystkiego poszukać na PubMedach i gdzie indziej. Co dalej? Na mocy prawa cytatu te trzy strony myślę, że mogę zacytować u siebie na grupie Zdrowieje, budzimy zdrowie, które uskrzydla, na którą to grupę niniejszym serdecznie Cię zapraszam. Zapraszam Cię do bycia odpowiednio brudnym, odpowiednio szczęśliwym, jedzenia dużych ilości sałaty. Oczywiście dołożenia się na nasz projekt. Link do PayPala jest, link do Patronite już prawie jest. I co jeszcze? Subskrybowania na YouTubie, udostępniania. Wyślij taki film znajomym, o których podejrzewasz, że część ich problemów, czy to skórnych, czy to z alergiami, czy to z niską odpornością, może być związana z nadmierną higieną, źle pojętą i zbyt mocno przestrzeganą. No i do grupy zapraszam. Do grupy na YouTubie Zdrowieje, budzimy zdrowie, które uskrzydla. No i do mnie na konsultacje, czy to grupowe, czy indywidualne. Od 2 dni wystartowały programy 100% online dla Waszego komfortu. Jeśli z różnych przyczyn wolicie pozostawać w domach, możemy to robić wszystko zdalnie przez internet i już widać, że zapowiada się, że to jest po prostu nowa era naszych współprac. Dziękuję, pozdrawiam, dobrego dnia!